Piramidy w Gizie od wieków fascynują, intrygują i rozpalają wyobraźnię. Te monumentalne budowle powstałe ponad cztery i pół tysiąca lat temu niezmiernie pobudzają zarówno naukowców, jak i zwolenników alternatywnej historii. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku świat obiegła wiadomość o rzekomo przełomowym odkryciu dokonanym przez zespół włoskich naukowców. Według ich doniesień pod kompleksem piramid w Gizie mają znajdować się potężne, sztucznie stworzone konstrukcje sięgające niemal sześćset pięćdziesiąt metrów w głąb ziemi. Mowa tu o ośmiu cylindrycznych kolumnach z towarzyszącymi im spiralnymi rampami oraz dwóch ogromnych sześcianach o bokach osiemdziesięciu metrów. piętnastego marca zorganizowali konferencję prasową, na której ujawnili, że zastosowali nową metodę tomografii i na jej podstawie stworzyli modele trzy D, które rzekomo wyraźnie ujawniają istnienie struktur pod płaskowyżem sięgających około dwóch kilometrów pod poziom gruntu i że struktury te tworzą rozległy obszar nienaturalnych konstrukcji o złożonej geometrii. Internet z miejsca został zalany przez coraz bardziej fantazyjne grafiki przedstawiające rzekome struktury znajdujące się pod piramidami, które mają udowadniać to, co entuzjaści teorii o pozaziemskiej ingerencji w rozwój ludzkości uważają już od dawna, że egipskie piramidy nie są żadnymi grobowcami, ale super zaawansowanymi budowlami stworzonymi przez istoty pozaziemskie lub też nieznaną, zaginioną, zaawansowaną technologicznie cywilizację, kwitnącą na naszej planecie przed znaną nam z lekcji historii oficjalną linią czasu. Jeśli badania są wiarygodne i prawdziwe, to kompletnie wywraca dotychczasową wiedzę na temat naszej własnej historii. Istnieją jednak bardzo poważne wątpliwości co do metodologii i interpretacji wyników badań oraz wiarygodności członków tego zespołu. Ja się nazywam Bartosz Migas, a w dzisiejszym śledztwie Biura Tajemnic przyjrzymy się doniesieniom o strukturach, które rzekomo znaleziono pod piramidami w Gizie. Zapraszam. Marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku w domenie pseudonaukowej pełen był dyskusji o rzekomym odkryciu ogromnych, cylindrycznych struktur pod jedną z piramid w Gizie. Tuż za badaczami, którzy sformułowali te twierdzenia, historia została podjęta przez popularnych amerykańskich youtuberów, co przyczyniło się do popularyzacji tego tematu. Twierdzenia te nabrały własnego życia i szybko rozprzestrzeniły się po sieci, a zafascynowani odbiorcy nawet nie sprawdzali źródeł tych informacji. Skąd więc właściwie one się wzięły? siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na kanale YouTube Expedition Nicole Ciccolo pojawił się kilkuminutowy materiał, w którym Nicole Ciccolo, przedstawiająca się jako szefowa komunikacji projektu Khafre, odczytała oświadczenie na temat odkryć zespołu przekazane do prasy włoskiej i międzynarodowej. Wedle tego oświadczenia pod piramidami w Gizie Odkryto rozległe podziemne miasto, w którym badacze rozpoznają Amenti, krainę zmarłych znaną z rytuałów i mitologii starożytnego Egiptu. Wedle tych wierzeń Amenti jest miejscem, gdzie odbywa się sąd nad zmarłymi duszami, które następnie odbywają skomplikowaną i wieloetapową podróż, zanim dotrą we właściwe zaświaty. Odkrycia tego dzięki danym satelitarnym oraz badaniom archeologicznym dokonał zespół w składzie ekspert z zakresu egiptologii doktor Armando Mei, specjalista do spraw technologii radarowych profesor Filippo Bondi oraz badacz i kierownik projektu badawczego profesor Corrado Malanga. Zapowiedziano również specjalną konferencję w połowie marca, która odbędzie się stacjonarnie oraz online, aby ujawnić wyniki innowacyjnego i przełomowego badania. Podczas konferencji prasowej po raz pierwszy w historii mają zostać ujawnione struktury, które uważa się za legendarne sale Amenti. Dzięki technologii radarowej S A R w połączeniu z nową metodologią tomografii Dopplera, która umożliwia eksplorację głęboko ukrytych struktur pod powierzchnią Ziemi, zespół badaczy dokonać miał szeregu bezprecedensowych odkryć zlokalizowanych dokładnie pod płaskowyżem Giza. Wśród najważniejszych odkryć zespołu wymienia się między innymi identyfikację struktur, pomieszczeń i korytarzy wewnątrz piramidy Chefrena, odkrycie rozległej sieci pionowych szybów szacowanych na co najmniej kilometr głębokości pod każdą z wielkich piramid, które wydają się służyć jako punkty dostępu do jakiegoś podziemnego systemu. Również istnienie ogromnych komór pod powierzchnią ziemi, porównywalnych rozmiarem do samych piramid, oraz zadziwiająco silną korelację między układem i cechami tych podziemnych komór a legendarnymi salami Amenti, jak opisano je w starożytnych mitach, w tym tych związanych z bogiem Totem. Zapowiedziana w komunikacie prasowym konferencja odbyła się rzeczywiście szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Bolonii, ale była też transmitowana w internecie, gdzie nadal można odnaleźć jej zapis. Podczas konferencji badacze mówili o odkryciach dotyczących struktur pod piramidami w Gizie, które zostały zidentyfikowane przy użyciu zaawansowanych technik tomograficznych. Badania wykazać miały obecność głębokich wykopów i systemów wentylacyjnych, które mogą wskazywać na istnienie rozbudowanej struktury pod powierzchnią. Tomografia ujawnia między innymi duże prostokątne przestrzenie, które mogą być związane z ogromnymi salami lub pomieszczeniami opisywanymi w starożytnych tekstach, takich jak legendarne i przez naukowców uważane za zmyślone szmaragdowe tablice Tota, ale też z mitami i opisami w egipskiej Księdze Umarłych. Według zespołu badania wskazują na istnienie precyzyjnie zaprojektowanych przestrzeni pod powierzchnią, które mogły być wykorzystywane w celach technologicznych, jak na przykład systemy wentylacyjne lub urządzenia do transportu wody i powietrza. Ale badacze spekulują także, że mogły one powstać w odpowiedzi na zagrożenia płynące z gwałtownych zmian klimatycznych i katastrof naturalnych sprzed trzynastu i pół tysiąca lat. Zespół opiera swoje twierdzenia o rezultaty uzyskane przy pomocy specjalnego radaru z syntetyczną aparaturą, co jest szeroko stosowaną techniką śledzenia ruchów powierzchni Ziemi. Zwykle stosuje się satelity, choć można to robić także za pomocą dronów lub samolotów, na których umieszczony jest radar skanujący dany teren falami milimetrowymi o częstotliwości około dziesięciu gigaherców i analizujący odczyt. Zespół twierdzi, że potrafią wykorzystać obrazy radarowe do śledzenia drgań powierzchni piramid i gruntu, a te drgania powierzchni mają zawierać informacje o tym, co znajduje się wewnątrz. Do analizy tych skomplikowanych odczytów wykorzystano sztuczną inteligencję, która pomogła badaczom zinterpretować wyniki i odnaleźć te zagadkowe struktury. Co warto podkreślić, naukowcy jak dotąd przedstawili swoje wyniki wyłącznie w formie konferencji i prezentacji, natomiast nie towarzyszy im żadna naukowa publikacja poddana recenzji. Internauci szybko dotarli jednak do informacji, że wyniki analizy piramid tą metodą ci badacze opublikowali już wcześniej w artykule z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Artykuł autorstwa dwóch spośród obecnych członków zespołu badawczego, Filipa Bondiego i Corrado Malangi, został opublikowany w czasopiśmie Remote Sensing i przedstawia zastosowanie tomografii Dopplera z wykorzystaniem radaru z syntetyczną aparaturą S A R do badania wewnętrznej struktury Wielkiej Piramidy w Gizie, czyli dotyczy tego samego tematu, co przedstawiany obecnie przez zespół badawczy. W pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę na fakt, że czasopismo Remote Sensing ma charakter pisma online i otwartego, co oznacza, że teksty do publikacji może zgłosić każdy i nie są one recenzowane przez specjalistów z danej dziedziny. Takie publikacje mają bardzo niską wartość w świecie nauki, ponieważ nikt nie weryfikuje ani metody, ani ustaleń autorów, porównując je z dostępną wiedzą z danej dziedziny. Takie czasopisma są atrakcyjne właśnie dla takich osób, które chcą opublikować szybko tekst bez poddawania go naukowej krytyce ze strony recenzentów, specjalistów z danej dziedziny. W kwestii autorów warto podkreślić, że Filippo Bondi rzeczywiście zajmował się kiedyś naukowo radarami na Wydziale Inżynierii Elektronicznej w Glasgow, ale już od dłuższego czasu tam nie pracuje. Drugi autor to Corrado Malanga, który według własnej strony był pracownikiem naukowym na Wydziale Chemii Uniwersytetu w Pizie. Od wielu lat jest także entuzjastą zjawiska U F O i aktywnie zajmuje się ufologią. W szczególności interesuje się uprowadzeniami przez kosmitów. Krytycy podkreślają w tym miejscu, że zainteresowania ufologiczne Corrado Malangi oraz fakt, że jest chemikiem bez żadnej specjalistycznej wiedzy i wykształcenia w zakresie historii i archeologii starożytnego Egiptu, każą poważnie powątpiewać w wiarygodność tych badań. Główna oś krytyki artykułu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dotyczy jednak nie miejsca publikacji czy autorów, ale samej treści. Przede wszystkim podnosi się, że badacze nie odkryli niczego nowego, bowiem wiedziano już wcześniej o przestrzeniach pod piramidami, ale uważa się je za naturalne cechy płaskowyżu w Gizie. Co więcej, grafiki koncepcyjne ukazujące kolumny, spirale i pomieszczenia znajdujące się pod piramidą w niczym nie przypominają odczytów z radaru, które są umieszczone w tym artykule. Krytycy zarzucili autorom, że wybiórczo podeszli do analizowania zarejestrowanych obrazów, a ich hipotezy i wnioski są zbyt daleko idące i nie znajdują podstaw w zgromadzonym materiale. Nie jest też do końca wyjaśnione, w jaki sposób badacze zidentyfikowali precyzyjnie pomieszczenia i struktury z dostępnych zdjęć. Istnieją także wątpliwości co do możliwości samej metody. Nauka stojąca za odkryciem nazywa się tomografią radarową syntetycznej aparatury Dopplera, czyli S A R w skrócie. Ta technologia, która oczywiście istnieje, rzadko używana jest do wykrywania czegokolwiek pod ziemią, ponieważ nie jest to jej główne zastosowanie. Radar syntetycznej aparatury to forma radaru, który jest używany do tworzenia obrazów dwa D i trzy D obiektów i krajobrazów. Sprzęt radarowy znajduje się na pokładzie samolotu i satelitów, a instrument wysyła impulsy energii, a następnie rejestruje ilość tej energii odbitej z powrotem po interakcji z celami na Ziemi. Z otrzymanych danych można wykryć rzeczy, które są niewidoczne gołym okiem lub tradycyjnymi metodami obrazowania. Otrzymuje się dane pokazujące intensywność energii, a z tego można uzyskać niezwykle szczegółowe obrazy. To prawdziwa technika naukowa i jest używana w archeologii. Ale czy ta technologia może widzieć przez glebę i skały? Okazuje się, że może zostać użyta do wykrywania podziemnych struktur, ale głównie w glebie i zawsze w bardzo płytkich warstwach, ponieważ nie może przenikać głęboko w skałę. S A R działa na zasadzie odbicia mikrofal. Mierzy cechy powierzchni, a nie głębokie komory podziemne. Obrazowanie oparte na wibracjach z orbity to science fiction. Nie ma realistycznego sposobu, by otworzyć strukturę o głębokości kilometrów na podstawie analizy ruchu pikseli. Użyte w tej metodzie mikrofale mogą przenikać jedynie na około jednego metra wapiennej skały, a więc nie są zdolne do wykrywania struktur o głębokości ponad sześciuset pięćdziesięciu metrów pod powierzchnią gruntu, o których wspominają badacze. Z powodu tych licznych wątpliwości artykuł z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był mocno krytykowany i właściwie zignorowany przez środowisko naukowe. Nowością w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest to, że, jak twierdzą sami badacze na tej konferencji, zastosowali sztuczną inteligencję do analizy wyników. Wszystkie zarzuty co do tej koncepcji pozostają jednak bez zmian w stosunku do tekstu z dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Na tym właściwie konkretne informacje na temat tego odkrycia się kończą. Trudno znaleźć jakiekolwiek dodatkowe dane na temat tego, co tak naprawdę zostało odkryte. To, czym dziś dysponujemy, to w zasadzie zapis internetowej konferencji, a na dzień dzisiejszy nie sposób jednoznacznie stwierdzić, co rzeczywiście znajduje się pod piramidą Chefrena, czy pod innymi piramidami w Gizie. Istnieje wiele koncepcji, mniej lub bardziej prawdopodobnych, które znacznie lepiej tłumaczą zaprezentowane odczyty niż to, że setki metrów pod piramidami znajdują się jakieś zagadkowe, monumentalne, podziemne struktury. Szczególnie wątpliwa wydaje się być hipoteza głoszona przez autorów najnowszych rewelacji. Zakłada ona istnienie podziemnego systemu pomieszczeń, którego głębokość sięga setki metrów, co samo w sobie budzi już ogromne pytania. Teza ta zawiera wiele nieścisłości, budzi szereg wątpliwości. Przede wszystkim badania, które rzekomo doprowadziły do tych sensacyjnych odkryć, nie zostały opublikowane w żadnym sensownym, recenzowanym czasopiśmie naukowym. Brakuje więc naukowej weryfikacji, która pozwoliłaby skomentować wyniki i skonfrontować je z wiedzą i doświadczeniem innych członków społeczności naukowej. Zamiast tego wybrano drogę medialną, bezpośrednią prezentację wyników w internecie z pominięciem całego procesu naukowej walidacji. Taka forma prezentacji oznacza, że nikt nie poddał tych wyników sprawdzeniu, nie porównał ich z obowiązującymi standardami i nie zadał podstawowych pytań, jakie zadałby recenzent naukowy. W tym kontekście można powiedzieć właściwie wszystko, nie podając żadnych danych lub ujawniając jedynie ich fragmenty. Trudno oprzeć się wrażeniu, że gdyby autorzy naprawdę mieli mocne dowody popierające swoje tezy, to skierowaliby się jednak do uznanego czasopisma naukowego, gdzie ich odkrycia mogłyby przejść pełny proces recenzji. Dodatkowy niepokój powinien budzić fakt, że konferencja oraz jej zapowiedzi zostały opublikowane na kanale znanym z promowania zjawisk paranormalnych i pseudonauki. Tematyka tego kanału obejmuje wszystko, od U F O przez starożytne cywilizacje, po reinkarnację, śmierć kliniczną i duchy. Już samo to ostatnie osłabia wiarygodność przekazu. Główny naukowiec odpowiedzialny za te badania, Corrado Malanga, to postać znana przede wszystkim ze swojej działalności w dziedzinie ufologii. Choć z wykształcenia jest chemikiem, nie posiada on także żadnych kompetencji w zakresie egiptologii czy archeologii, a więc w tej konkretnej dziedzinie występuje niemal w roli amatora. Oczywiście jako naukowiec może mieć podstawy i znać metodologię naukową, ale trudno uznać go za eksperta w dziedzinie, na której temat się wypowiada. I to w taki sposób, że rzuca wyzwanie specjalistom w tym polu. Należy także zaznaczyć, że cały materiał wraz z analizami został pierwotnie opublikowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Już wtedy spotkał się z ostrą krytyką środowiska naukowego, przede wszystkim ze względu na błędy metodologiczne, naciągane wnioski oraz niską jakość prezentowanych treści. Artykuł ten wciąż krąży w sieci tylko dlatego, że znajduje się w niezależnym publikatorze, który nie spełnia żadnych naukowych standardów, nie przeszedł recenzji i nie wnosi nic do naukowej dyskusji. Warto przyjrzeć się także samym materiałom wizualnym, które rzekomo przedstawiają podziemne struktury. Specjaliści zwracają uwagę, że grafiki koncepcyjne stworzone na podstawie danych radarowych są mocno oderwane od rzeczywistych odczytów. Autorzy bardzo wybiórczo traktują dane, wykorzystując tylko te fragmenty, które pasują do ich hipotezy, a pomijając resztę. To nie tylko nieuczciwie, ale też nienaukowe podejście. Pojawia się też pytanie, skoro zastosowana przez autorów metoda badawcza jest znana i szeroko stosowana między innymi w badaniu ruchów tektonicznych, to dlaczego nikt wcześniej nie wykorzystał jej w archeologii na taką skalę? Odpowiedź jest prosta. Skuteczny zasięg tej metody to zaledwie kilka metrów. Odczyty są zbyt płytkie, by były przydatne w badaniach głębinowych. Takie narzędzia sprawdzają się przy wykrywaniu obiektów tuż pod powierzchnią, na przykład w miejscach zarośniętych czy lekko zasypanych, ale zupełnie nie nadają się do badania struktur położonych sześćset pięćdziesiąt metrów pod ziemią. A właśnie o takich głębokościach mowa w przypadku omawianych odkryć. Specjaliści podkreślają, że nie tylko niemożliwe jest przeprowadzenie skutecznych pomiarów na takiej głębokości, ale również poprawna interpretacja wniosków jest niezwykle trudna, a w tym przypadku wręcz niewiarygodna. Zgromadzone do tej pory informacje wskazują, że mamy do czynienia raczej z odświeżeniem tematu sprzed kilku lat, z tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponieważ niemal ten sam zespół zaprezentował podobne odkrycia, które spotkały się z miażdżącą krytyką już wcześniej. Teraz, omijając proces naukowej recenzji, ponownie przedstawiono je bezpośrednio opinii publicznej, która siłą rzeczy nie jest przygotowana do profesjonalnej oceny takich danych. Entuzjastyczne reakcje internautów i wiralowy sukces. Wiele osób zachwyca się informacją, że pod piramidami mogą znajdować się tajemnicze komnaty. Jednak wystarczy sięgnąć do źródeł, by przekonać się, że narracja opiera się na bardzo wątpliwych podstawach, a metodologia jest niedostosowana do tego typu badań. Wszystko wskazuje więc, że mamy do czynienia z kolejnym przypadkiem, w którym ktoś próbuje wykorzystać popularność pseudonauki, teorii o starożytnych cywilizacjach i U F O, aby zdobyć rozgłos, sprzedać książki, zdobyć widzów, zwiększyć zasięgi w mediach społecznościowych. To mechanizm dobrze znany. Zainteresowanie tajemnicami przeszłości przeradza się w produkt medialny gotowy do monetyzacji. Na dziś to już wszystko. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie się Państwo podzielić własnymi przemyśleniami na temat tych odkryć. Ja się nazywam Bartosz Migas i już dziś zapraszam na kolejne śledztwa, bo jeszcze wiele tajemnic czeka na swoje wyjaśnienie.